Cześć ziomeczki, na samym wstępie tak szybciutko chciałem wam przypomnieć, abyście zostawili łapkę w górę oraz subskrypcję na kanale, ponieważ ogromna część mojej widowni mnie nie subskrybuje, więc nie bądź jak ta część i troszeczkę zmniejsz te procenty. To tyle, zapraszam do oglądania. Jeszcze szybciutko informacja, otóż rozpoczynam nabór na nowy sezon Minecraft SMP, a tutaj tutorial, co musicie zrobić. Wystarczy, że wbijecie na mojego Discorda i napiszecie do mnie w wiadomości prywatnej, że chcecie wbić na nagrywki, a ja wam na pewno odpiszę tak. Grażynka gotuje. On Tour. Seria całkowicie bezsensowna i głupia. Odcinek czwarty. Mobenix, część pierwsza. Zapraszam do oglądania.
Ach, jak super kolejne miejsce zwiedzić. Ja nienawidzę tej roboty.
O kurde, co to jest?
A tutaj, dzień dobry, z tej strony Grażynka gotuje. Dzisiaj będziemy zwiedzać Mobenix. Jesteśmy tu bardzo mile widziani. Siadamy. Jesteśmy aktualnie na torowisku. Trzeba się powoli ich pozbyć. Jak Angry Birdsy! Dzień dobry, z tej strony Grażynka gotuje. Dzisiaj zwiedzamy Mobenix. Weź go, kurwa, lepiej. Dziękuję. Tutaj mamy pierwszą atrakcję. Piwnica. Jak się tutaj przedostać? No, jak to mówiłam, możemy iść. Zastanawiałeś się kiedyś, czy idą jakieś starożytne, czy istnieją jakieś starożytne byty?
Co to jest? O cholera.
Kurwa!
Tam już nie idziemy.
Jesteśmy tutaj właśnie w części pierwszej, dokładnie w części mieszkalnej, gdzie widzimy tutaj
Grażynka, ja to zacenzuruję.
OnlyFans w prawdziwym życiu. Wiesz, przed czym jeszcze ludzie się nie mogą oprzeć?
Przed czym?
Ludzkie kamikadze!
O cholera. O!
Jako już pozbyliśmy się pokus.
Gincie!
Jak się panu tutaj żyje? Dopalacz w dupę! Tutaj mamy kawalerkę 10 metrów kwadratowych, idealna na rodzinę pięcioosobową. Zapraszam na kontakt z Grażynką, jeżeli interesują Państwa takie oto nieruchomości jak tutaj. Tylko i wyłącznie 100 miliardów piw za dzień.
Nie było śmieszne.
Tylko i wyłącznie 45 tysięcy złotych miesięcznie.
Według mnie dobra cena.
Kastracja gratis.
Uuu.
Tutaj mamy coś, co gracze Ligi Legend nie mają. Dostęp do światła słonecznego.
Coś mnie tam woła.
Grażynka.
Jedziemy dalej. Siadaj.
Siadam. O, jedzie.
Prędkość. Uwaga!
No i se pojechali.
Tutaj mamy centrum Wejherowa.
O.
Tutaj mamy centrum.
Haha.
Tutaj mamy. Tutaj. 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 Tutaj mamy klub Mega Bowl. Dzisiaj występuję ja.
O Jezus.
DJ Grażynka,
O.
Co ty tu robisz,
Ej, nie, ej. Ja wychodzę, ja wychodzę, ja wychodzę. Ała.
Tutaj mamy kręgle, a ty jesteś pachą.
Ej, nie. Ała. O, Grażynka, bo mnie pobijesz jeszcze. A.
Za pierwszym razem
Kurde no. Teraz pójdzie mi lepiej. Ej, udało się. Chyba zrzucić. Ała, co mnie tak bije? Grażynka, co tu się dzieje? Ała. Grażynka, co ty robisz?
oceniam tą atrakcję 10 na 10. Bardzo dobrze się bawiłam przy tym. Było zajebiście. Polecam przyjść jeszcze. O ty żyjesz dalej? Dalej.
Grażynka, chodź, zabukujemy ten hotel w końcu.
Już jadę.
Aaaa!
No i mamy trzecią atrakcję, jaką jest druga część mieszkalna. Zajebista atrakcja, nie? Tutaj aktualnie bawią się w zbijaka. Ja też są.
Strajk! Pokazać ci magiczną sztuczkę?
No dawaj.
Bomba! Idziemy do hotelu. Proszę pana, mamy dla pana jedno pytanie. W sumie dwa. No, my mamy rezerwację tutaj hotelu.
Przynajmniej nie zrobię żadnego głosu. Tak ci przypomnę.
Mamy dla pana jedno pytanie. Dlaczego każdy w mieście nosi RPG ze Tak to wygląda pokój hotelowy dla osób tutaj. Tutaj mamy zaawansowany zestaw toalet operacyjny.
Ja
Tutaj mamy pustkę do nagrywania. Idziemy dalej. Teraz wchodzimy do garażu.
A to twój garaż?
Nie.
Kamagia.
To jest, nie wiem. Ty bez kitu, kogo to jest?
Nie wiem. O, to ładne auta. Ale pewnie są drogie jak cholera. Tylko nie dotykaj niczego, Grażynka, bo nie wiemy...
Ja?
Chcę tamten.
Ja?
Chcę tamten. Wypier...
Grażyna, mówiłem!
Ja chcę.
Uważaj!
Nie, pobawmy się w mechanika. Pał. Działa. Pał. Nie działa. Nie.
No.
Naucz się mówić grze. Ja. Ścigamy się jutro, godzina 3. Bierz auto.
Ale ja nie wiem, czy ja mogę, bo to jednak nie nasze.
Pał.
O kurde.
Pał.
No dobra, Grażynka, to ja chyba sobie wezmę Cadillaca, zawsze go chciałem mieć.
Ja chcę tego. Nie. Zapomniałem, jak się jeździ.
Powoli, a... Kurde. Kurde.
Chodź.
Ała.
Widzimy się jutro, Dawaj za mną.
Ale ja... Auto moje jest wysadzone.
Nie.
I tak oto Grażynka odjechała na wyścig. No żeż
Woli, kurwa, co ja będę ten...
O kurde.
Au. No musiałeś tak kaszlnąć.
Graży...
Aby to tak.
Ja pierdzielę, co się z nim dzieje.